30 marzec 2025, pole Szarotki. Co słychać na polu, na działce polnej? Ano coś tu się wybija. Coś tu się wybija. Coś tu zaczyna rosnąć. Ale tak nieśmialutko, nieśmiale. Pogoda jest taka nie za bardzo. Tutaj więcej nic nie posadziłem oprócz czosnku. I ten czosnek też się teraz zbiera. Gdzieniegdzie był przykryty zbyt grubą warstwą różnych wiórków, zrębków. No proszę, a tu rukola. Rukola niesamowicie fajnie wschodzi. Może trzeba będzie podlać. I tutaj na tych łożach nie ma nic, nie ma nic, dopiero będzie. Taka imponująca warstwa odpadów organicznych. Nie wiem, od miesiąca listopada, grudnia. No, ale tutaj przygotowany desant w postaci czereśni. Burlat i Rivan zaszczepione. Zobaczymy, co z tego będzie. Obok agrest, jeżówki. Tu jakieś kwiatki jeszcze z działki. Jakieś pnącze. Astry. Też do posadzenia to są kwiaty. Krokosmia bodajże. Porzeczki, które się ukorzeniają. Zobaczymy, czy się ukorzenią. Tutaj też jest jeżyna, astry, całe stada ukorzenianych rzeczy. Za wyjątkiem tutaj, bo tu to są chyba jeżyny i astry, z tego co tam widzę. No, także tu jeszcze jakieś cebule. To są te letnie, które kwitną latem, jak krokusy, nie pamiętam jak one się nazywają. Zimą, a nie będę zmyślał, dobra. Tu jeszcze wszystko śpi. Tu coś posadziłem, tu coś posiałem i wygląda na to, że jak się nie przykryje właśnie ziemią taką delikatną do wysiewu, to i tak nic z tego nie będzie. Tutaj przywiozłem resztki kwiatów z działki. Tutaj są jeszcze też jakieś kwiaty. Tu proszę bardzo, taka zdobyczna sosenka, która rosła na drodze, na rodzie. Tutaj to są z pestki czereśnie. To jest też czereśnia od pana Bronka. Krokusy posadzone, jodły kaukaskie. Co my tu jeszcze mamy?
Parę rzeczy jest. To są lilie z Wisły bodajże. A tam też są krokusy, bodajże szafirki, żonkile i tam najdalej to są przebiśniegi. Przebiśniegi. Tu też coś rośnie i tu rosną. O, tutaj winogrona, winorośle, część zakopczykowanych w trocinach. Proszę bardzo, piwonie. I tu całe stado pozyskałem kwiatów z działki. Hiacyntowce, proszę, jakie ładne. Może jeszcze by się przydało, o, tu na przykład posadzić hiacyntowce. Super, śpioszki. Tamte to są ciemierniki. Całe stada w doniczce przebiśniegów. No i takie buty. A co słychać na polu? Mały desant. Truskaweczki. Truskaweczki po tych mrozach, nie wiem, może wzejdą. Może coś z tego będzie, ale zobaczymy. O. Pręty przygotowane do wbijania. No, zobaczymy, czy coś tu się zadziało. Widzę tu takiego jednego kosa, który się tu kręci. Ale nie widzę za to sikorek. Sikorki przychodzą tylko jak jest jedzenie. A do budki, którą powiesiłem o tam, nie przychodzą. To łobuzy. Nie wiem, może za niska jest ta budka. Tak, tutaj pięknie. Zlikwidowałem wczoraj jeden przeciek, wyciek, wyjście. Świnki sobie dały radę, podważyły ryjkiem drut i wyszły, mimo że to nic przyjemnego podnosić ten. Tu coś kopią bardzo mocno. Zobaczymy, to trzeba się przyjrzeć temu miejscu. Najlepiej by było, gdyby straciły ten nawyk chodzenia przez takie nieautoryzowane miejsca. Póki co autoryzowanych miejsc jest coraz mniej, gdzie mogą sobie przejść. Autoryzowane miejsca to są te, w których niestety ja nie jestem w stanie zapobiec przechodzeniu. O, dwa pręty znaleźne. O, jak fajnie. Dobra, niech są tutaj. Na przykład tu z tym nie dawałem sobie radę. Dałem taką dechę, nabiłem tutaj tymi prętami pełno. No i póki co Przez chwilę mam spokój, czyli jakiś tydzień z ogonkiem, ale zwierzęta mają to do siebie, że próbują aż do skutku. Nie zniechęcają się. Przyjdą raz, przyjdą drugi, przyjdą 10. i 20. Jak człowiek myśli, że już pozatykał wszystkie dziury, zrobił wszelkie możliwe umocnienia, to w nowym miejscu pojawi się nowa dziura, nowe przejście dla zwierząt. Także trawa już ładnie startuje. Fajnie by było pobijać te ogrodzenia, te umocowania siatki leśnej do ziemi jak najszybciej, zanim ta trawa wystrzeli w górę. No i na chwilę obecną udało mi się to w 3/4. Zostało mi tam bodajże jeszcze 20 takich przęseł do zrobienia, 22 bodajże. No i plus uszczelnienie tych miejsc, na których nie jestem w stanie sobie poradzić, gdzie umocowanie siatki jest niemożliwe, bo spadek gruntu, jest jakaś dziura, jest jakiś rów odwodniający. I tu mam przynajmniej dwa takie miejsca. I te zwierzątka tam sobie będą wchodzić jeszcze jakąś chwilę. No i będą pewnie próbowały wychodzić. I tu może rodzić tu problemy. Tu jest jedno takie miejsce. Nawrzucałem kamieni z tej drugiej strony i przymocowałem siatkę tam, gdzie się dało. Zobaczymy, czy to zwierzątka zniechęci. O, taką puszkę znalazłem do wyrzucenia. I co? Tutaj dalej już jest ok. A tutaj się już próbowały cisnąć, widzę. Sianko naciśnięte z tej drugiej strony. No, to jest takie drugie miejsce ciężkie do ujarzmienia. Też by się przydała jakaś kratownica. Nie wiem, czy i tu, chyba że tu czymś nawiozę i umocnię, ale nie, tu też nie jest fajnie. Nie wydawało się, nic nie zapowiadało, że to tak będzie ciężej. A tu już normatywnie. No, tu jest jedno z tych miejsc, które też trzeba będzie coś wymyślić. No a tu już poza tym to planowo, planowo. Wczoraj widziałem w sumie 3 bażanty, jednego samca i dwie samice. Ale coś nie za bardzo urzędowały razem. Samice się trzymały razem, a samiec sobie w osobnym miejscu. O, takie nie wiem, czy to coś da, a nie da, ale zasypuję. Okej.
Potem tu jest jeszcze jedno takie miejsce, gdzie zwierzątka przechodziły. Tutaj, ja to obniżyłem tutaj z lewej, z prawej. No i zobaczymy. Zostawiłem pręty, żeby dobić. Zobaczymy, jak to tutaj będzie. I tutaj już jest normatywnie, nic się nie stało. Tak. Oczywiście mogą przechodzić dołem. Dołem pod płotem. Tu też trzeba będzie zorganizować jakieś, nie wiem, krawężniki. A tutaj tego nie ruszałem. I tam też są takie przejścia, gdzie ewidentnie zwierzyna przechodzi. No, ale już nie będziemy szli tam do końca. Wiadomo, że zwierzątka sobie są sprytne, jakoś sobie radzą. Pójdziemy z powrotem. To jest. Tutaj na pewno się gdzieś też dziczki wypasają pod brzuskami. Fajne miejsce. Można urzędować do woli. A tutaj, no tutaj wiadomo, widać, że coś się dzieje. Jakieś nocne akcje. Dziki ryją wszędzie dookoła, tylko nie na wysypisku gruzu, który dostałem w pakiecie z działką. No ale tu w tym gruzu też może wyjmę jeszcze parę kamyków, tam są jakieś cegły. Może akurat na te uszczelnienia coś jako wtórny recycling. No bo nie wiem, czy to z samą ziemią się ten da uszczelnić. Tam wisi karma dla sikorek na drzewie. No i do tej karmy przychodzą, a do budki oddalonej o 12 metrów już nie. Łobuzy. No i ostatni rzut oka na działkę. Kończymy na dzisiaj.